Wszystkie zodiakalne panny na czytaniu energii miesiąca września 2020 roku. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. Jeżeli nie odnajdujecie się w nim, zapraszam Was na inne kanały. Ale runy są rozmowne. Panna i energia ogólna. O, wchodzicie taką energią zwycięstwa, radości, sukcesu. Pięknie. Tutaj jakiś Wasz wzrost będzie, ale tutaj już jest jakby lekkie zatrzymanie. Być może na coś będzie trzeba poczekać, wykazać się cierpliwością. Tu też mi się tak pokazuje, jakbyście chcieli w coś zainwestować, w coś, co przyniesie Wam długoterminowe zyski, ale to w przyszłości, to nawet tak do roku czasu jest jakiś Wasz wzrost. Tak pierwszy rzut oka to jest pokazany awans. Niektórzy z Was mogli otrzymać awans w pracy i na przykład macie jakieś plany, długoterminowe plany z tym związane, czyli albo jakiś dalszy warsztat, doskonalenie się i pięcie się po drabince, tak, sukcesu, albo może być tak, że ten awans, być może jakąś premię przeznaczycie na jakąś inwestycję w coś, zainwestujecie w coś. I macie tutaj Ansus, Odale, czyli ogólnie bardzo dużo będzie komunikacji, wiadomości, wiadomości mówionych, przede wszystkim mówionych. To też są podpisywane umowy, czyli niektórzy z Was, właśnie tak jak mówiłam, mogli otrzymać awans, jakieś aneksy będą podpisywali. Może być też podjęcie nauki, może być zdanie jakiegoś egzaminu, tak, co Wam tutaj da sukces i nowe perspektywy na przyszłość. Pięknie. Energia ogólna jest bardzo ładna. Teraz sobie dopytamy jeszcze. Może coś więcej będzie chciało być dopowiedziane. No, pieniądze, sukces, bogactwo, zwycięstwo, dobrobyt. Nic więcej nie dopowiem. O, i macie runę pustą, czyli tutaj jakby będziecie tworzyli swoją przyszłość na nowo, tak? Od Was zależy, co Wy sobie tutaj zapiszecie. Macie białą, pustą kartę i będziecie tworzyli swoją przyszłość. Pamiętajcie tylko, żeby się nie zachłysnąć tym, tak? Żeby to nie było tak, że spoczniecie na laurach, tylko wszystko potrzebuje rozwoju i trzeba dalej to doskonalić. Więc jeżeli otrzymaliście jakiś sukces w czymś, to No to trzeba po prostu dalej wykonywać to, co się wykonuje i dalej się starać, żeby to nie było na zasadzie, że już jestem zwycięzcą, to już nie będę czujny i nie będę nic robił, no bo łatwo te zwycięstwo stracić. Wykazujcie się dojrzałością emocjonalną. Być może coś jeszcze na tą chwilę nie jest dla Was. Trzeba na to troszkę poczekać, bo to jeszcze nie jest dojrzałe, więc tutaj jest wskazana cierpliwość. Ok. To jest krótki przekaz, monotematyczny. Zobaczymy, co w energii pierwszej połowy miesiąca. Co być tutaj pokazane. Coś, moi drodzy, tutaj będzie musiało runąć, coś musi się zniszczyć, coś musi umrzeć, bo Iwas to jest cis, cis symbolizuje śmierć, czyli i odrodzenie. To jest takie jakby coś umiera, a w tym miejscu powstaje coś nowego i to jest za sprawą sił wyższych. Tutaj macie duże wsparcie, to jest dla Was dobre. I o tym mówi również runa Hagal, czyli jakaś zmiana do Was przychodzi, nagła zmiana, coś zostanie, pewna struktura zostanie zakończona. Na coś Wy nie macie zbytnio wpływu, bo ta zmiana przychodzi z zewnątrz i tak jakby tutaj to jest uporządkowanie Waszego życia, czy to emocjonalnego, czy to w pracy, czy na relacjach międzyludzkich, czy względem własnych myśli o sobie. Tutaj jakaś struktura runie i będzie budowanie czegoś na nowo. Hagal to jest energia niszcząca, to jest gradobicie, czyli zamrożone kulki wody spadają z nieba i sieją spustoszenie, niszczą plony, ale pamiętajcie, że pod wpływem słońca te kuleczki się roztapiają i nawadniają ziemię, użyźniając ją, w związku z czym będzie można budować coś od nowa, coś innego być może. Więc Hagal to jest taka zmiana, która zmusza nas do wyjścia z sytuacji, w której tkwimy i sami, mimo że wiemy, że to już nie jest dla nas dobre, to zostajemy w niej, nic nie robiąc, a tak jakby teraz właśnie Hagal przychodzi i ona nas zmusza do tego, abyśmy wyszli z tej swojej bezpiecznej strefy komfortu i zrobili coś innego, coś inaczej, gdzie indziej, być może z kimś innym.
Hagal jakby decyduje za nas, bo my boimy się podjąć decyzji, więc ta energia przychodzi i podejmuje ją za nas. I zobaczcie, to jest coś od Was odejdzie, coś się zakończy po to, abyście zaczęło coś nowego, abyście zaczęli spełniać swoje marzenia. Więc jeżeli jakaś trudna sytuacja się w Waszym życiu pojawi, jeżeli zakończycie jakiś związek albo ktoś Was rzuci, albo dostaniecie wypowiedzenie z pracy, tak, to pamiętajcie, że to jest po to, abyście mogli spełniać się dalej, bo coś Was blokuje. Jakaś osoba albo jakaś sytuacja, jakiś schemat myślowy Was blokuje przed podejmowaniem ryzyka, przed zrobieniem tego pierwszego kroku, więc tak jakby tutaj siły wyższe, wszechświat Was popchnie i wypchnie wręcz, Was wypchnie z tego i Wy będziecie zmuszeni zrobić ten pierwszy krok, a on przyniesie Wam sukces. Byliście zwycięzcami, mieliście sukces, tak? Więc bardzo fajnie. Tutaj macie również, co macie? Macie rodzice. Rodzice mogą mieć jakieś znaczenie dla Was. Tutaj też jest opiekowanie się. Być może opiekowanie się kimś starszym z rodu, będzie ktoś potrzebował wsparcia, ale to jest też jakby powolny rozwój na poczucie bezpieczeństwa, bądź też zmiana miejsca zamieszkania, zmiana domu. I przychodzi tutaj ta stabilizacja, tak? No, przychodzi praca, która będzie wykonywana z pasją. Także nawet jeżeli byście stracili pracę, w której aktualnie jesteście, to Wy bardzo szybko, to jest dla Waszego dobra, bo Wy sami byście nie podjęli tej decyzji i jakby los zadecyduje za Was, dostaniecie wypowiedzenie, powiedzmy, tak, to jest to może 1% osób, z którymi to rezonuje. I tak jakby zaraz otrzymacie coś nowego, gdzie będziecie tworzyli swoją nową przyszłość, gdzie będziecie mieli zyski i będziecie do tego podchodzili z pasją do tej pracy. Tutaj też jeszcze mi się pokazuje, moi drodzy, że może być, nastąpić, możecie w pracy poznać kogoś do związku, no może nie powiedziałabym związku, ale do jakiegoś romansu, tak? Do jakiejś relacji, która na początku byłaby bardziej taka, no to jeszcze nie nazwałabym tego miłością, ale jakaś początek relacji za pośrednictwem pracy. Albo w pracy współkolega, współkoleżanka, albo za pośrednictwem pracy kogoś możecie tam poznać. Nie wiem, kuriera, jakiegoś kontrahenta, klienta, czy coś takiego. Miejsce pracy pokazało się jako miejsce możliwości poznania kogoś do namiętnej relacji, która może z czasem przerodzić się w coś trwałego.
Druga połowa miesiąca. Tutaj jest, moi drodzy, w drugiej połowie miesiąca będziecie budowali trwałe fundamenty. Będziecie jakby mieli wpływ na to, aby tworzyć coś na nowo, być może na nowo. Będą ku temu trudności. Się pokazuje, że są trudności, być może jakieś trudności prawne, może być, uważajcie na kompletowanie dokumentów, żeby wszystko było kompletne, żeby nie zabrakło nigdzie pieczątek, podpisów, bo to może spowodować opóźnienia, tak? Czyli jeżeli o coś się staracie, być może jakiś kredyt na przykład na dom, na mieszkanie, to żeby to wszystko dopiąć na ostatni guzik, to trzeba jakby pilnować dokumentacji, pilnować tych wszystkich aspektów, które są związane z administracją i z prawem. Czyli jeżeli wymagają jakiegoś podpisu gdzieś, pieczątki pracodawcy, czy jakiegoś wniosku wyciągniętego z gminy, z urzędu miasta, czy skądśkolwiek, to Wy to wszystko dopełniajcie, ponieważ z tego powodu mogą być opóźnienia. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, w realizacji swoich planów możecie mieć trudności i to od Was będzie zależało, czy Wy będziecie jakby dalej to dążyć, albo inaczej powiem. Chcecie coś osiągnąć, ale następują przeciwności losu. I teraz macie jakby takie zapytanie od run. Czy rzeczywiście to, do czego zmierzasz, jest tym, czego chcesz, czego potrzebujesz? Bo być może należy tutaj, w drugiej połowie miesiąca, zmienić swoje priorytety i cele życiowe. Być może należy przeanalizować swoje chęci realizacji jakichś działań, jakieś zamierzenia, bo to nie do końca jest Twój kierunek, tak? Runy tutaj namawiają, zastanów się, czy te wszystkie przeciwności losu, czy to, że Ty tej pracy nie możesz otrzymać, bo ciągle się spóźniasz na pociąg, bo, nie wiem, odwołali gdzieś lot, bo ktoś zachorował i nie mógł przyjść na spotkanie, tak? Czy takie ciągłe rzucanie Ci kłody pod nogi to nie jest ostrzeżenie przed tym, że to jest marnowanie czasu, tak? Tak w tej konfiguracji runy mi pokazują. Zastanów się, bo być może w momencie, kiedy to osiągniesz, nie będziesz usatysfakcjonowany. Więc może warto jest zmienić kierunek, obrać sobie inny cel. Może za dużo na siebie wziąłeś i nie jesteś w stanie tego wszystkiego udźwignąć. Więc tutaj runy właśnie namawiają, zastanów się.
No i pokazuje mi się tutaj właśnie jakiś romans, ale to sobie dopytamy, bo to też jest jakby tworzenie z pasją. To też może być odkrycie jakiejś tajemnicy. To jest kolejny puzzle w układance, który pokazuje więcej, bo Kenaz to jest pochodnia, która jakby opromienia kawałek przestrzeni, w której jest ciemno, a gdzie stoimy trzymając tą pochodnię w ręku. Więc tutaj jest ujrzenie czegoś, ujrzenie coś ujrzy światło dzienne. Jakaś tajemnica może zostać odkryta. Albo dla Was, albo ktoś odkryje Waszą tajemnicę. I się nie dowiemy więcej. <laughs> No ja bym powiedziała tutaj, druga połowa miesiąca to jest zasiewanie, to jest tworzenie jakichś fundamentów, tak? Być może czegoś od nowa, obieranie sobie nowych celów, zasiewanie, żniwa, tak? Zebraliście plony w pierwszej połowie i teraz tworzycie coś nowego, coś z pasją, podchodzicie do tego z pasją, z nadzieją, z otwartością, ale na to będzie trzeba poczekać. Na rezultaty będzie trzeba poczekać, wykazać się cierpliwością, bo ten owoc jeszcze nie jest dojrzały na tą chwilę. Dobrze. Co w zdrowiu? W zdrowiu macie runę Uruz, czyli tutaj raczej powinno być ok, jakieś uzdrawianie się, być może potrzebujecie uziemienia, tak? To bym powiedziała, że stabilizacja również, tak? Czyli tutaj nogi, zwłaszcza nogi, co daje nam taką stabilizację. Kończyny mogą Was troszkę boleć, nogi. Ale z tym uziemieniem to jest na zasadzie, że gdzieś, bardziej tutaj chyba w sferze emocjonalnej by mi się to zdrowie pokazało, emocjonalne, że gdzieś za mocno odpływacie w swoim umyśle i potrzebujecie takiego stanięcia twardo na nogi, tak? Oczyszczenia, potrzebujecie oczyszczenia, jakaś detoksykacja jest Wam wskazana, oczyszczenie poprzez kontakt z naturą, poprzez wodę. Ale ogólnie zdrowotnie raczej jest dobrze. Jest zdrowienie, tak? Runa Uruz to jest runa zdrowia. Co w finansach? W finansach macie Jerę, czyli to jest zapłata za Waszą ciężką pracę. W zależności od tego, jaka ta praca była wykonywana, taka zapłata przyjdzie. Jeżeli wykonywaliście ją w pełni zaangażowani, to to będzie obfite plony. Jeżeli natomiast się troszkę obijaliście, po łebkach praca była wykonywana, nie byliście zaangażowani w nią, no to te plony też nie będą takie obfite. To wszystko jakby zależy od Waszej wcześniejszej pracy, aczkolwiek to jest zapłata za Waszą pracę. I co w emocjach, uczuciach?
Gebo. Czyli taka równowaga, harmonia, bycie w balansie emocjonalnym, ale to też może być jakby darzenie kogoś uczuciem, albo ktoś Was obdarzy uczuciem, to jest ukazanie się jakiejś miłości. Także możecie kogoś spotkać, poznać. Dobrze, i teraz sobie zobaczymy radę od run, rada od aniołów, afirmacja słowo dla duszy i karta przemiany według Osho, co jest do przerobienia, przepracowania dla panien. Jaka jest rada? Rada jest taka, abyście ujrzeli nadzieję, abyście ujrzeli wyjście z jakiejś sytuacji, bo ono jest. Ono nawet może stać przed waszymi oczami, ale wy tego nie widzicie, bo jesteście tak zaślepieni jakimś swoim pomysłem, wyobrażeniem czegoś, czy beznadziejnością, że nie widzicie wyjścia z sytuacji, które jest. A jeżeli... Bo może wy jesteście takimi osobami, które nie są zbyt kreatywne, które są czarno-białe, na zasadzie takim, że wyjście z domu to jest tylko okno albo drzwi, tak? Osoba kreatywna, jeżeli okno jest zamurowane, drzwi są zamurowane, no to sobie wybije dziurę w ścianie, tak? Więc na takiej zasadzie, że albo kominem <laughs> wyjdzie, także wyjście zawsze jest, a jeżeli nie ma go tak na pierwszy rzut oka, to zawsze można sobie stworzyć takie wyjście. I tutaj runy właśnie o tym mówią. Nie zaślepiaj się, nie bądź w tej ciemnej stronie, tylko wyjdź w jasność. Dagaz to jest pierwszy brzask świtu o poranku, tak? Czyli to jest ten pierwszy promień, który rozpromienia ciemność nocy. To jest ta chwila, gdzie z ciemności powstaje jasność. I tutaj bądźcie właśnie tą jasnością, bądźcie tą chwilą. Dostrzegaj tylko miłość. Nie zwracaj uwagi na pozorne błędy, pomyłki, nieporozumienia. W każdym człowieku, także w sobie, dostrzegaj tylko miłość. Całkowite skupienie się na miłości przenikającej wszystko przynosi niewyobrażalne uzdrowienie. Doceniam to, kim jestem. Zasługuję na to, co najlepsze. Autentyczność.
Ta karta mówi o tym, żeby być sobą, żeby nikogo nie udawać, żeby nie opierać się na jakichś takich autorytetach, tak? Żebyście wy sami byli dla siebie autorytetem i żebyście, jeżeli w coś wierzycie, to wierzcie w to, tak? Nie pozwólcie, aby ktoś zachwiał waszą wiarą. To macie do przepracowania, czyli być może macie wiele masek i nie potraficie ukazać swojej własnej twarzy, nie potraficie być tacy, jacy jesteście naprawdę. Ścieżka nie jest czymś rzeczywistym. Rzeczywista jest autentyczność poszukującego. Podkreślam to, możesz podróżować dowolną ścieżką. Jeśli jesteś szczery i autentyczny, dotrzesz do celu. Niektóre ścieżki są twarde, inne są łatwiejsze, mogą mieć zieleń po obu stronach, mogą prowadzić pustynią, mieć wokoło piękne krajobrazy, a jeszcze inne biegną pustkowiem. To nie jest ważne. Jeśli jesteś szczery, uczciwy, autentyczny i prawdziwy, każda ścieżka prowadzi do celu. Można więc to sprowadzić do tego, że autentyczność jest ścieżką. Bez względu na ścieżkę, którą idziesz, jeśli jesteś autentyczny, każda ścieżka prowadzi do celu. Odwrotność też jest prawdziwa. Bez względu na ścieżkę, którą podążasz, jeśli nie jesteś autentyczny, nigdzie nie dojdziesz. Twoja autentyczność prowadzi cię do domu, nic innego. Wszystkie ścieżki są jedynie pomocą. Podstawą jest bycie autentycznym, prawdziwym. Życzę Wam, aby ten miesiąc był udany, żebyście byli zdrowi, szczęśliwi i cieszyli się z życia. Do usłyszenia, pa!